Witajcie, dziś mam dla was kreskówki, o których świat zapomniał, czyli kreskówki, które kiedyś były bardzo popularne, a teraz mało osób o nich mówi. Jak już mówiłem w poprzednim odcinku, zauważyłem, że takie odcinki naprawdę wam się podobają i będzie ich znacznie więcej, ale pełne plany zobaczycie pod koniec. Jeśli jesteście na tym kanale nowi, to nie zapomnijcie go zasubskrybować, a także koniecznie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymać wszystkie powiadomienia o nowych filmach. A więc ja już nie przedłużam, zaczynajmy odcinek. Pierwszą zapomnianą kreskówką, którą bardzo oglądałem w dzieciństwie, jest amerykański smok Jake Long. Była to naprawdę świetna kreskówka, która była kiedyś emitowana na Disney Channel i Disney XD. Głównym bohaterem kreskówki był Jake, który potrafi zmieniać się w smoka i w ten sposób ratował miasto przed różnymi złoczyńcami. Moim zdaniem była to jedna z najlepszych kreskówek, jakie oglądałem w dzieciństwie i z chęcią oglądałbym ją jeszcze raz. Co ciekawe, kreskówka ta doczekała się 55 odcinków, a także dwóch sezonów. Kolejną zapomnianą kreskówką, którą ja bardzo uwielbiałem oglądać w dzieciństwie, jest Świat Questa. I teraz ciekawa historia. Bardzo dobrze wspominałem tę kreskówkę i pamiętałem, o czym opowiada, ale niestety całkowicie wypadł mi z głowy tytuł. Szukałem go wiele miesięcy, aż pewnego dnia udało mi się ją znaleźć i wszystko sobie przypomnieć. Bo jedyne, co z niej pamiętałem, to że w tytule była litera Q i opowiadała o ziomku, który zbierał jakieś miecze. No i właśnie o tym opowiada kreskówka. Główny bohater o imieniu Nestor musi odnaleźć magiczne miecze, a dokładniej miecz ziemi, ognia, wody, powietrza i energii. W podróży towarzyszą mu przyjaciele, a mianowicie tytułowy Quest. No jeszcze dobrze pamiętam, że w pierwszym odcinku Nestor próbował jakby zwerbować Questa do pomocy, ale było z tym naprawdę trudno. Dom Questa miał wiele zabezpieczeń, no i trudno było się tam Nestorowi dostać. I ten odcinek najbardziej zapadł mi w pamięci. Kreskówka była emitowana na Disney XD, a także chyba najlepszym, klasycznym kanale o nazwie Jetix. Flintstonowie. Ludzie, to jest chyba najlepszy klasyk, jaki ja znam. Oglądałem tego tyle w dzieciństwie, to było najlepsze. Kreskówka opowiadała o życiu jaskiniowców i głównym jej bohaterem był Fred. A jego najlepszym przyjacielem, który od razu kojarzy się z kreskówką, jest Barney. Była to naprawdę świetna kreskówka i mam do niej wielki sentyment. Co ciekawe, składa się ona ze 166 odcinków, a także 6 sezonów. I czy wiedzieliście, że początkowo w Polsce Flintstonowie mieli się nazywać Między nami jaskiniowcami? Brzmi trochę jak Między nami misiami. Kolejną kreskówką, którą kiedyś uwielbiałem oglądać, a mało się o niej teraz mówi, są Odlotowe Agentki. No i z pewnością nie tylko ja je oglądałem. Bohaterkami serialu były trzy dziewczyny, a mianowicie Sam, Alex i Chloe, które były tajnymi agentkami walczącymi ze złem. Była to naprawdę świetna kreskówka i chociaż możliwe, że była bardziej dla dziewczyn, to ja, a także masa innych osób z pewnością również ją oglądała. Co ciekawe, była emitowana od 2001 do 2013.
Początkowo na Jetixie, czyli jednym z najlepszych kanałów, jakie kiedyś istniały, później na Disney XD, a od 2012 roku na Disney Channel. Co ciekawe, kreskówka składała się ze 156 odcinków, a także 6 sezonów. A także otrzymała nagrodę Gali Jetix Kids Awards w 2005 i 2006 w kategorii najlepszy serial Jetix. No i ostatnią zapomnianą kreskówką na dziś są Kacze Opowieści. Była to kiedyś naprawdę świetna kreskówka, którą również bardzo lubiłem oglądać. Serial opowiadał o różnych przygodach, poszukiwaniach skarbów, a także mogliśmy w nim poznać wiele ciekawych tajemnic. Głównymi bohaterami był Sknerus McKwacz, a także Hyzio, Dyzio i Zyzio. W kreskówce było wiele naprawdę ciekawych postaci, które mógłbym jeszcze dłużej omawiać, ale może dłużej o kaczych opowieściach pogadam w innym odcinku. Kreskówka była naprawdę świetna i emitowana w latach 1987-1990. Składała się ze 100 odcinków, a także 4 sezonów. W jednym z poprzednich odcinków mówiłem, że powstaje nowa wersja i mam nadzieję, że nas nie zawiedzie. No i to na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się spodobał. Kolejny odcinek pojawi się już jutro, a także jutro o 16 będzie live. I fajnie, gdyby było na nim dużo osób, ponieważ będziemy oceniali kanały, oglądali nowe kreskówki, a także te stare, dobre klasyki. No i możliwe, że w coś pogramy, a także pogadamy z kilkoma widzami. Ogólnie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, mam wielkie plany, jeśli chodzi o filmy, a także jeśli chodzi o live'y. A więc do zobaczenia i widzimy się już jutro w kolejnym filmie.